Dobra, mamy. Ej, już działa stream, powiedzcie czy ja, bo ja nie pamiętam, czy miałem automatyczne uruchamiane. Uruchamianie włączone. Rabić, może muszę tak pomniejszyć. Nie. Wieny, czas zbugowałem. Patrz, co się wywaliło stąd. Dobra, bo dwadzieścia sekund. Jak będzie dziesięć, to odliczę. Jeszcze dwadzieścia sekund. Ostatni patrzę raz czat przed releasem. Uwaga! To jest ta chwila, kiedy wychodzi Happy O B X. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jest premiera. Boże, czemu to było takie głośne? Ten streama wywaliło, bo mi laguje. A czemu mam dwa? Ej, no Difieny, bo tu jest coś zbugowane, popatrz. Ty przeszłeś jeden poziom, to mi od razu naliczyło, Difieny. Difieny, bo jest jeden bug, bo ty idziesz na kolejny poziom i mi automatycznie go zalicza, Difieny. Weź to napraw, żeby nie zaliczył, bo, bo wbije ktoś i od razu będzie na czwartym poziomie. Weź to, Difieny, obczaj, czemu to działa, że... Patrz, bo ja zginę i zobacz, co się stanie teraz. Widzisz, mam piąty poziom, a ja nawet ze spawna się nie ruszyłem. Widzisz? Piąty poziom. Weź to, Difieny, napraw jakoś. Halo, Difieny. Nie, no ja piszę book reporta. Ej, a Difieny chociaż jest... O dobra, chyba jest na streamie, bo on wyszedł. Ej, bo jest jakiś bugi, tu są tyle bugów, że ja nie wiem nawet. Zaraz, zaraz będzie shutdown pewnie. Mówiłem, że będzie shutdown. I co? I mówiłem, minęło nawet osiem. A! O! <laughs> Nie mogę! Bo mi się notatka włączyła! Co tu się stało? A i tak zapis tego chyba będzie. Ale co tu się stało? Ja pierdzielę. <laughs> <laughs> Nie mogę, co zrobiłem? <laughs> Nie, no ja nie mogę z tym. Czemu mi to tak ścina? Ej, bo tą grę mi ścina, mi ona nie ścinała dzisiaj. To jest zbugowane. Ej, no widzisz, jak to ścina? Przecież to tak nie ścinało, no. To jest wina baterii, czy co? No kurde, już się pomyliłem. To miał być na odwrót. Osoby. No to niech będą osoby. Ciekawe, czy te się nie zaliczają. Znaczy nie zapisują. Prawie zginąłem. Było tak. Stage się nie zapisują. W ogóle jedna czwarta mam. To takie jedno. W ogóle to był kiedyś taki cheat, że tu mogłeś być w takim miejscu i spadłeś od razu na sam dół. Właśnie to ja teraz robiłem. I siódmy stage. Ej! Ej, ktoś mnie shutdownował? Czy... Nie. Streama mnie wywaliło. Nie wiem. Ej, no tu pokazuje mi, że działa i trwa godzinę trzydzieści prawie. W końcu gramy, a nie jakieś problemy życiowe. Nie jakieś problemy znowu życiowe. Ósmy stage i uwaga, bo ja tu muszę mieć skupienie. Kurde, no czemu? <laughs> Podwójnie. Ty tego to się da przejść. Wiem, musisz mieć tam drugą stroną trzeba przejść. O, i teraz jesteś na tym siódmym. W końcu mi się udało przejść. Trzeba iść lewą stroną, nie prawą, bo prawą ciężko przejdzie. W końcu udało mi się przejść po tylu czasu. O, Diffie przeszedł normalnie. Tylko ja się męczyłem, jak nie wiem co. A jeszcze za szybko skoczyłem i wpadłem w dziurę. Zaraz mnie Diffieny dogoni, będzie miał dwunasty poziom. W ogóle trzy czwarte już przeszłem. osiemdziesiąt pięć. Co jest na ósmym poziomie, że on nie umie tego przejść? Chyba że na A F K poszedł, czyli na Z W na minutę pewnie. Bo ja mam trzy. Ciekawe, który to jest dobre. Tu chyba wszystko jest dobre. To było na likach, pokazywałem wam dzisiaj. O, dziewiąty stage. Dziesiąty. Nie, nie, ja mam czternasty. Dobra, to poczekam na Diffienego na, na piętnastym albo na szesnastym.
piętnaście. Jeden poziom i czekamy, bo będę miał sto procent, patrz. No, dogoni mnie, bo ja kurde też specjalnie ja tak zrobiłem, żeby, żeby ten stream trwał dłużej, ale i tak ja go skrócę. A żeby Diffieny miał chociaż bliżej mnie. Dobra, czekam na Diffienego teraz. O, widzę, jak skacze. Czternastka. O piętnaście. No i mam. Diffieny jest pierwszy, bo ma na D. A ja też mam speed sto! Ja mam tutaj tylko te firmy. A jak, jak to działa? Przepraszam bardzo, jak... No ja pierdolę. Jeszcze te dwa przedmioty stracę. W ogóle jak, jak był ten... Jak to się nazywa? Jak były te gifty, to jak odbierałem te gifty, to ja nie traciłem tych przedmiotów, tylko jak wyszedłem z gry, muszę dać speeda na sto! <laughs> I skanąłem! Zginąłem, bo wpadłem pod mapę. Zakończymy. Co to mi przyszło? Czekajcie. Prawie całe miejsce zapełnione. Nie wiem, co to za fioletowe. Ja chcę wiedzieć, jak to działa. Chyba że skocz. Nie, bo jak skaczę, to ono mi się nad tym robi. O, takie schodki się zrobiły, patrz na to. Cyk. Wchodzisz tu. Idziesz tu na górę. Tu. Gdzie to mi się tworzy? O. Teraz trzeba jakoś na górę wejść. I tu. Jedziemy coraz wyżej. A teraz jak ja to mam? Dobra, tu jest. A da... czekaj, ja zobaczę, czy, czy to normalnie da się wejść.
Tędyk. Tędyk. O. O, da się jednak wejść jakoś. Jakość? <laughs> Jakość to jest tysiąc osiemdziesiąt p trzydzieści na streamie. Jakby ktoś się pytał, to jest tysiąc osiemdziesiąt p trzydzieści, chyba tak pisze, albo same tysiąc osiemdziesiąt p, ale jakby ktoś się pytał, ile mam F P S-ów w filmach, to tu jest trzydzieści, a na odcinku mam trzydzieści lub sześćdziesiąt lub pięćdziesiąt, albo dwadzieścia pięć najmniej, jak nie mam miejsca na dysku. Ale na, ale na live'ach zawsze jest trzydzieści F P S-ów, albo jak mi bardzo dobrze wszystko działa, to na sześćdziesiąt. Może bym ustawił na sześćdziesiąt F P S-ów. Bo teraz mi nie laguje. A co Kasper narobił? A zaraz będzie zachód słońca. To jest po osiemnastej. Kasper się kąpie, jak jeszcze u nas na dworze.
No mama tak mi powiedziała, to tak powiedziała.
Więc no, no. A ja w ogóle jeszcze jest ten, nad horyzontem słońce, nie wiem jak u was, ale u mnie jest tak zachmurzone trochę niebo, że tego słońca to ja nie widzę. Ale jeszcze jest trochę nad horyzontem, bo zachód słońca za dwadzieścia minut. U mnie w pół do dwu-, w pół do dziewiętnastej, chciałem powiedzieć w pół do dwudziestej pierwszej, nie wiem czemu. Ej, a gdzie jest Difieny? A w ogóle on jest nad tym na checkpoincie, ja w ogóle je, idę do nieba. Bo kurde, znowu spadłem. Ej, nikt nic nie pisze, bo ten czat mi się zbugował. O kurwa. Patrz. Ja pierdzielę. Nie mogę z tej gry. Daj mi jakiś ice pack. A czemu to jest takie białe? To jest shiny glory white color. O, takie coś zrobię. Cyk, cyk i cyk. Ale czemu jak ja tego patka daję, to on mi się nad głową tworzy? A powinno być, że na podłodze.
No i kurwa. Ja zaraz nie wytrzymam. Bo zaraz mi znowu wszystko <laughs> ładnie jak na którymś live, nie pamiętam już na którym. To dobrze. Dobrze mi nie spadło, bo chyba na którym mi się, mi się chyba przypomina, że na którymś live mi wszystko spadło. O nie, kalkulator! Teraz kalkulator, ale dobrze, że raz, a nie cztery razy. Bo nie wiem, co się wcześniej... <laughs> Bo ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale wcześniej chyba niechcący, gdzie jest ten notatnik, zrobiłem takie coś, patrzcie na to. O kurwa, jeszcze mnie z gry wyjebało. <laughs> Zrobiłem takie coś, ale mnie z gry wyjebało. Alo, wracaj mi do gry. Mam nadzieję, że tak jest jak w Pet Catchers, że nie wywaliło mnie z gry. I tak, jest tak jak w Pet Catchers. O kurwa, jakie to jest zbugowane. A czemu tu jest takie małe? A czemu to, czemu to się tak laguje? Ja nawet miksa nie umiem. Chuja, macie, czemu to jest takie <laughs> małe? Czekaj, otwarte okno, aktywne okno, notatnik X. Dobra, X. Nie. Nie no. <laughs> Nie mogę się ruchać! Nie mogę się ruszyć! Halo! Kurde no! Choć muszę słowo wyciszyć. Ale to jutro, to muszę na chwilę streama dać na niepubliczny znowu, tak jak było kiedyś to z Brawl Starsem. Czyli zapis będzie na chwilę niepubliczny, a potem będzie skrócony zapis. Ale będzie już publiczny, czekaj, bo ja muszę Ice Patcha. Aha, to ciekawe, jak ja tam mam wejść. Pytanie. Jest jedno wielkie, szczere pytanie. O, jestem! Ale wyżej mi się nie chce iść. Chyba że ja się jakoś tak odwrócę. E.
Nie no, kurde no. Nie chcę mi się tu budować. <laughs> Tu są moje party, a dwie w ogóle na spawnie. Tutaj mi speeda sto. Ciekawe jak się to przepatrz. Cyk. O kurde, jakie to szybkie! Chciałem, na, chciałem bardzo szybko na spawna, chciałem zobaczyć jakiego, jak tu się to przechodzi, ale niechcący źle poszedłem. Chcę zobaczyć tą lawę. Kurde, co to jest takie zbugowane? Dobra. Jeszcze coś tam przetestować na speedzie sto. Czy dałoby się przejść obby w speedzie sto? Je, za daleko, kurde, w speedzie sto się nie dałoby chyba przejść obby. Albo trzeba mieć skupienie tak jak na tej lawie. Znowu będzie zbugowane, dobra, nie jest. Próba iścia od ostatniego stage'a do pierwszego speedem sto. Test. Znowu spadnę. Test. Dobra. Zachód słońca! Kurde, ślina, podświetlenie mu zachód słońca. Kurde, jak jasno jest. Boże, jak jasno. Ej, jeszcze się żadne światła na dworze nie palą, a tu już jest kurde. To jest kurde. O Jezus! Nie wiem, co jeszcze tutaj mam w grze wam pokazać, ale siedemnaście minut jeszcze musimy grać, ale jak to... Tam mam siedemnaście minut czasu, to gramy na speedzie sto. Nie wiem, co robić, to gramy na speedzie sto. I jest stos. I znowu zginąłem. <laughs> A tu znowu będzie cięcia, cięć. Może jak będę ten zapis robił, znaczy, że jak się zapiszę ten live, to muszę czekać ileś tam godzin i będę przycinał i wycinał. I zobaczymy, jak to wyjdzie. O kurde, no nie! Fail, a czemu mi ekran? Aha, bo miałem ekran ściemniony. Ja się chciałem pytać, czemu mi ekran ś- Bo to sto to jest za setka. Nie, nie, nie! Ja pierdzie. I znowu jakoś ping a league. Ej, nowy league. Tak czy nie? Ty, jak to ładnie! Ty, to jest mega ładnie. Widzowie, musicie zostawić lajka pod tym streamem. Zostawcie lajka pod tym live'em, bo zobaczcie, jak to ładnie wygląda normalnie. Wiem, gif, gifty i Infinite widzieliście. Ale zobaczcie, update log będzie, jak to ładnie ta ikona wygląda. Zostawcie lajka i subika. Jutro wam zrobię odcinek, tylko jeszcze Delfinego się spytam, na który kanał w ogóle mam go przesłać. Czy na mój główny, Tym, tam gdzie widzicie teraz tego live'a, czy na Happy dwanaście Games. Znaczy na Happy dwanaście Roblox, Boże, mi się wszystko, mi się te nazwy mylą po prostu czasami. Mam cztery kanały, które możecie zobaczyć na kanałach. <laughs> Mam kanały, które możecie zobaczyć na kanałach. Boże, jakieś masło maślane. Znaczy, mamy, mamy tu Happy dwanaście, Happy dwanaście Games, Happy dwanaście Roblox i Happy dwanaście Vlogs. Robimy vlogi, a napiszcie się... Napiszcie, czy gramy chwilę. Czytam czat i teraz nie, nie gadam, bo ja szuję pastelkę. On... Gdzie on jest? Jest! Oh! Patrzcie, ile tych chmur było. Nie mogę. Prawie dwie rangi na raz by były. piętnaście pucharków. Nie da się więcej niż piętnaście dostać za pierwszym, za jedną rundę. Nie wiem. Wy dostaliście więcej niż piętnaście, bo ja nie da się chyba zdobyć więcej niż piętnaście. No klikam tam, gdzie on mryga i nic nie daje. A gdzieś widziałem takiego shorta, gdzie jak się w którymś miejscu klikało, to nie działo się zapełnioną legendę, ale u mnie to nie działa. Klikam tam, gdzie on mryga tym okiem, a to nic nie daje i patrz. A bo zaraz ten stream się zamieni w Brawl Starsa normalnie. Zaraz zrobię droga do trzy K, ale na żywo. Ej, możliwe, że zrobimy droga do trzy K puchar.